Spółdzielnia Mleczarska w Bielsku Podlaskim. No, zbliżamy się do tak zwanych chwil prawdy, czyli faktycznego stanu rzeczy. Już teraz to nie są ostrzeżenia z mojej strony, zapowiedzi i tym wszystkim proszę od lipca, kto jeszcze ma jakieś tam wątpliwości, ja 10 razy nie będę się powtarzał, co nas czeka w Bielsku Podlaskim, jaki mamy stan rzeczy. Przypominam, że jesteśmy data 20 któryś październik 2019 roku. Jesteśmy już po wyborach, czyli szczerze mówiąc w takim czasie, gdy możliwości i akcje na to, że coś można było dobrego zrobić i mądrze ten czas rozegrać, jeśli chodzi o interes rolników Spółdzielni Mleczarskiej Bielsk Podlaski, minął. Nikt już w tym momencie nie jesteście Państwo jako politykom w znakomitej większości, nie jesteście Państwo potrzebni. Wszyscy jak gdyby na tym skorzystali, szczególnie Prawo i Sprawiedliwość, które największy ma udział w upadku tejże spółdzielni. I teraz zaczynamy stan rzeczy porządkować. Po pierwsze, żebyście mieli wszyscy świadomość. Ale to dotyczy to, o czym będę mówił o Spółdzielni Mleczarskiej w Bielsku Podlaskim i roli władz w doprowadzeniu do takiego stanu rzeczy tejże spółdzielni, to odnosi się i warto posłuchać z punktu widzenia innych osób, bo cały ten mechanizm, cały ten model jak gdyby połączenia polityki, braku odpowiedzialności właścicielskiej, że nie zdajemy sobie sprawy z czegoś, w tym wypadku jako spółdzielcy i obywatele, to część szerszego modelu, czyli całego naszego polskiego rolnictwa i państwa. I szczerze mówiąc, dokładnie to i spółdzielcy Bielska Podlaskiego, Bielmleku jadą na tym samym wózku, co my wszyscy jedziemy, rolnicy i obywatele. Z tym, że o ile katastrofa w samym Bielsku Podlaskim spółdzielców jest dosyć spora, o tyle katastrofa polskiego rolnictwa i państwa w ten sposób prowadzonego przez rządzących będzie znakomicie w skali, znakomicie większa, więc nieporównywalna nawet do tych kłopotów. I przechodząc do rzeczy. Zawiadomienie, które w lipcu wpłynęło, zostało złożone do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana prezesa. Na wiele, wiele, Państwo z materiału będziecie pamiętać, na wiele spraw wskazywałem, między innymi na działanie zorganizowanej grupy przestępczej i o tym się pod koniec skupię. Jest prowadzone jako postępowanie przygotowawcze.
sprawdzające, przepraszam, przez Państwową Policję w Suwałkach. Jestem po dwukrotnych w tym wypadku jako świadek, ale jako wnioskodawca po dwukrotnych zeznaniach. Sprawa jest rozwojowa. Przypominam, że pan prezes, a jeszcze obecny senator, jest w dosyć takiej sytuacji, gdzie ktoś nie chciał się bardzo, bardzo zadawać z tym, no bo oczywiście to trzeba uchylać immunitet, nie ma takiej potrzeby. W momencie złożenia ślubowania wszystko na to wskazuje, że w granicach 12 listopada zostanie złożone ślubowanie przez nowych parlamentarzystów, posłów i w tym wypadku senatorów i tak zwany immunitet, mandat pana Romańczuka jako senatora, prezesa spółdzielni w Bielsku Podlaskim wygasa. W związku z tym jest wówczas dostępny wszelkiego typu organom, które już w dniu dzisiejszym niecierpliwie z utęsknieniem czekają, żeby pan prezes był rozmowny i wyjaśniał wiele kwestii. Więc to się, proszę Państwa, sobie powoli toczy, natomiast no niestety to już nie ma wielkiego znaczenia. Powtarzam, czas został totalnie przegrany. Dzisiaj powtarzam informacje, które szczególnie właściciele, przypominam jeszcze raz. Gdybyście rolnicy, spółdzielcy byli prawdziwymi właścicielami, i nie dotyczy to w Bielsku Podlaskim, dotyczy to wszystkich spółdzielców w całym kraju, bo nawet te duże podmioty, nie będę wymieniał, mają lub w niedługim czasie będą mieli podobne problemy. Podobne problemy, bo żeśmy sobie odpuścili. Odpuścili jako prawdziwi właściciele, powierzając jakimś tam prezesom, nie wiadomo komu, stan rzeczy. Proszę Państwa, to wy macie dostęp jako spółdzielcy, jako właściciele, do wszelkiego typu informacji, statutu, wszystko wam powinni na wasze tylko lekką prośbę, życzenie przed wami pokazywać. Oni was traktują gorzej niż pańszczyźnianych chłopów. W związku z tym niedługo, znaczy pańszczyźnianych chłopów to nie tak było źle, mówię jako polski szlachcic, żeby to było jasne tym wszystkim demagogom, łącznie z tą nową noblistką, która przepisuje historię. W związku z tym traktują was dokładnie jak niewolników. I proszę Państwa, jeżeli nie zrozumiecie, że to wy jesteście właścicielami, no to wszyscy skończycie jak spółdzielnia mleczarska w Bielsku Podlaskim. I teraz przechodząc bardzo konkretnie do rzeczy, dwa podmioty, które są wierzycielami, to znaczy, że wy, nie jakiś Romańczuk i Rada Nadzorcza, bo to są dopiero geniusze i kwiatki, i tam prezes jak prezes, no nie, ale przyinteresujcie się tymi gośćmi, bo tak naprawdę to Rada Nadzorcza Powołuje jakiegoś tam prezesa i tak dalej, który jest, no cóż, pracownikiem, wykonuje. Ale wszelkie prawa w imieniu państwa właścicieli są powierzone właśnie członkom Rady Nadzorczej. Oni działają w waszym imieniu i działali, jak widzicie, no nie? W związku z tym dwa podmioty na dzisiaj, prawdopodobnie gdzieś, podejrzewam, że na początku września złożyły do sądu gospodarczego w Białymstoku, czyli właściwym ze względu na podległość tegoż zakładu, wnioski o upadłość. Wnioski o upadłość, jest to prawdopodobnie Interfood i Hookbet. To są firmy, z którymi nasz patriotyczny prezes z kapitałem holenderskim handlował. No nie? Tak przy okazji swego czasu tu Deutsche Bank finansował właśnie, zanim inne podmioty nasze bankowe przejęły, to widzimy, ile tutaj jest tego prawdziwego patriotyzmu. Natomiast te dwa podmioty, nie wiem czy w jakim czasie, no nieważne, mamy w tym czasie, jest 60 dni na jak gdyby tego rozpatrzenie, w związku z tym podejrzewam, że pierwsza dekada, 10, 15 listopad, to jest możliwość już działania przez sąd gospodarczy, podjęcia decyzji. No decyzja, biorąc pod uwagę stan rzeczy, będzie tylko jedna, tak jak wcześniej mówiłem, grozi nam upadłość bezwarunkowa, w związku z tym tylko można było, jeszcze o tym powiem, czego nie zrobiono, o co prosiłem, można było robić tak zwaną kontrolowaną, ale na dzisiaj no już jest to poza nami, w związku z tym rysuje się sędzia komisarz, który prowadzi sprawę, powołuje syndyka, no i on czyni swoją powinność, ale to już sukcesywnie będziemy sobie rozmawiać, jak dojdziemy do tego, niedługo do tego etapu. Także nie ma już żadnych bajek. Wybory się skończyły, więc pamiętamy te 20 milionów pan Ardanowski z panem Romańczukiem sobie udzielili pożyczki. Tak przy okazji, proszę Państwa, to jest dosyć dobra też spółka, no nie, ale to mówię, przy zorganizowanej grupie będę o tym mówił. Chciałbym tutaj bardzo precyzyjnie, żebyście wiedzieli, szanowni Państwo, o co chodzi, a wszyscy jak w tej Rzeczpospolitej funkcjonują tego typu sprawy. Więc czeka nieunikniony ten proces upadłościowy. No, to są podmioty z kapitałem holenderskim, tam pamiły nie będzie, dobrzy prawnicy, więc czyszczenie ostre. No i teraz, co można było zrobić wcześniej i jak się zabezpieczyć z punktu widzenia właścicieli, czyli spółdzielców. Po pierwsze, kochani, Zaraz w lipcu zostało 10% zgodnie ze statutem, z prawem spółdzielczym. Zostało złożone pismo na sekretariacie. Byliśmy traktowani, byliście, a ja z wami jak bydło. Bo jacyś się pracownicy przed wami, wasi pracownicy, którzy powinni na baczność przed wami stać. Jak traktowali? Przez jeden dzień się zamknęli, później coś nie wpuszczali. Proszę Państwa, to była totalna wstyd i żenada. Wstyd jeszcze, że na Podlasiu godni niby są ludzie i do tego dopuszczono. W związku z tym ten czas został przegrany. 6 tygodni minęło. Prosiłem was, wy jako spółdzielcy sami zwołujecie, obojętnie sobie gdzie, w którym wy jesteście właścicielami, skoro bezprawnie zajęto was zakład. Zwołujecie walne zgromadzenie, to nadzwyczajne, wybieracie nową radę. Prawdopodobnie i teraz dalej to trzeba szybko zrobić, bo lepiej, gdy będziecie wy pewne rzeczy, składniki majątku ustalać, niż za was będą ustalać i dalej was ograbiać. A każdy dzień, każda minuta, każda złotówka, każda pożyczka idzie na konto właścicieli. To tak jak każdy was osobisty majątek, spółdzielnia jest takim samym majątkiem i trzeba niestety to zrozumieć. W związku z tym walne zgromadzenie powinno gdzieś co najmniej w połowie już chyba sierpnia odbyć się lub najwcześniej we wrześniu. Z czym byście się spotkali? Że są jak gdyby jest tak zwana dwuwładza. Wasza w ten sposób powołana była to, co mówiłem i prosiłem, była autentyczną, prawdziwą i uznaną przez policję, sądy i tak dalej, bo trzeba było brać policję i do tych, którzy zajęli bezprawnie wasz zakład, tak się zwracać, a żeście państwo pozwolili sobie frywolnie w międzyczasie pan Ardanowski z panem Romańczukiem załatwili 20 milionów na wasze konto kredytu. No tak naprawdę wyście jako rolnicy wzięli kredyt, opłaciliście swoje zaległe, pracowników, innych i tak dalej. No i to jest dopisane do państwa każdego osobistego długu. Co nie oznacza, że w momencie upadłości mamy sytuację następującą. To państwo jako rolnicy właściciele, wy nie jesteście tylko poszkodowani. Wy jesteście właścicielami, w związku z tym płacicie zarządowi, płacicie pracownikom, płacicie wierzycielom, szczególnie właśnie bankom z udziałem Skarbu Państwa, Bank Ochrony Środowiska dobrze się zabezpieczył. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska podobno na 64 miliony udział w tej nowej wieży, w tej inwestycji, to było też paranoja totalna. Jak można bez mleka? Nie ma mleka, nie będzie mleka. Frajerów do dojenia już nie ma i nie będzie. Skup spada w całej Polsce, trzeba pamiętać o tym. Mleka nie ma. Litwa, skąd cwaniacy różnego typu ściągają? No cóż, Litwa niewiele produkuje, więcej wydoić już się nie da. W związku z tym machloje te wszystkie się skończą.
Bo cała branża dzisiaj ma problem i dyszy. W związku z tym, szanowni państwo, jak gdyby to już minęło, ale w dalszym ciągu zachęcam szybko, póki jeszcze pewne rzeczy no nie poszły z punktu widzenia jak gdyby już tylko w gestii sądu, starajcie się jak najszybciej odzyskać władzę w własnym swoim dziedzictwie, czyli w waszej spółdzielni. Po co? Żeby ustalić faktyczny stan, kto jest spółdzielcą, bo ja mam obawy, czy pozostali, czy spółdzielcy zostali wykreśleni, mimo że znacznie wcześniej, bo wiadomo, jak tam wszystko działało. Szybko ustalać bezprawność tych działań, bo to jest ważne, żeby chronić wasz interes. Szybko brać do spowiedzi tych różnego typu księgowość, szczególnie pracowników, różnego typu cwaniaków, pasożytów, którzy każdego dnia jeszcze, za co im płacicie, zastanówcie się. Ani zakład rozłożony, produkcji prawie nie ma, skupu prawie nie ma, a wy to wszystko utrzymujecie, no nie? Jak najszybciej musicie odzyskiwać, jest tu moja wielka prośba. Przy okazji dziękuję tym wszystkim, którzy dostarczają mi dokumenty. Tu są piękne dokumenty przyszły z Brańska. Jeszcze raz dziękuję. No oczywiście nie podpisujecie się, bo nie ma takiej potrzeby. Tu są uchwały. Naprawdę te materiały mi dają dużo. Uchwała z 98 roku o zebrania przez Spółdzielni Mleczarskiej, o tym połączeniu wówczas Bielmleku z Mlekowitą. Także to dedykuję tym, którzy się tym zajmują ze spółdzielców, a powinni. Po to znaczna część z Was jakieś tam szkoły ma, wykształciła się, jesteście rolnikami, bierzcie się za robotę. To jest wasze dziedzictwo. Tu nie da się jakoś uciec, czy udawać, że ktoś zrobi, no nie? Czyli kodeks karny, przestępstwo nadużycia zaufania. Macie dokładnie, przy jakim mieniu teraz tu mówimy, bo to jest wartości mienie, którego wartość w czasie popełnienia czynu zabronionego przekracza 1 000 000 złotych, a o takich tutaj mówimy. Jest to bardzo poważne, bo poważne nadużycia. Jest bardzo istotna kwestia odpowiedzialności karnej władz spółdzielni. Nieudostępniania członkom spółdzielni protokołów, niezezwolenia walnemu zgromadzeniu, zebraniu, przedstawieniu zebraniu grup członków i tak dalej. Wy jako każdego dnia byliście pozbawieni, jako właściciele, członkowie tej spółdzielni waszych praw. Przy okazji w znakomitej większości spółdzielni mleczarskich w Polsce dzisiaj każdego dnia to się dzieje. Rozmawiam teraz ostatnio z rolnikiem, nie może przez rok czasu, pisemnie wystąpił do jednego wielkiego prezesa, jednej z największych, żeby dał mu statut.
Udostępnił, no nie? Rok czasu pisemnie. Przypominam wszystkim, Krajowy Rejestr Sądowy za niewielką opłatą, każdy obywatel, nie tylko spółdzielca, bierzecie sobie Państwo statut i patrzycie, co się dzieje, a to, że w ciemny lud was robią, no to jest dziwota, że w XXI wieku takie rzeczy się dzieją. Tak, jeszcze raz dziękuję, bo tutaj są także Krajowy Rejestr Sądowy, wypisy. To mi też dużo daje, w jaki sposób władze się zmieniały. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, kochani. Natomiast to, co jest ważne, izby rolnicze. To nie jest tak, że wam jeszcze kasę z was będą drzeć, bo mają dosyć kasy. Są jak coś od czegoś, jak buda dla psa, jak coś od czegoś, jeszcze raz powtarzam, bez wymieniania, i bierzcie za łeb izby rolnicze i do roboty, do pomocy wam. Bo to jest zbyt poważna sprawa. Następna rzecz, nie szukajcie żadnych adwokatów, mecenasów, bo jeszcze na wam większe zrobią problemy. W związku z tym należy myśleć, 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 to nie jest trudne. Ja, polski rolnik, potrafię, polski polityk, no to i wy potraficie. Gońcie cwaniaczków, bo was cwaniaczki polityczne różnego typu doprowadziły i ci dobrzy doradcy, którzy doili tą spółdzielnię, żyli różnego typu pasożyty i was rozgrywali, więc gońcie, to już się przyjrzeliście, o co chodzi, gdzie, co, jak, gdzie są ci, którzy wam teraz pomagali, tak politycznie, ci z PSL-u szczególnie, no bo pisiorstwo wiadomo, udaje, że to nie ich problem. A Romańczuk nigdy chyba w PiSie i całe te towarzystwo, tam Karski, biura i tak dalej, nigdy to nie było, no nie? Oni nigdy nie byli, no nie? Nie stanowili, zapomnieli. To się nazywa amnezja polityczna. I kochani, więc najważniejsze dzisiaj jest, żebyście sobie tego po prostu nie pozwolili narzucić tej upadłości, która, powtarzam, każdy zmarnowany majątek będzie szedł na wasze konto. I teraz polecam protokół lustracji pełnej spółdzielni mleczarskiej. Macie Państwo wgląd, ja go mam. Dziękuję tym wszystkim zacnym ludziom, którzy pomagają. Oczywiście ja jestem na miarę możliwości. Bogiem nie jestem. Oczywiście nie mam czasu na to wszystko. W związku z tym tyle, ile mogę, tyle służę. Po prostu zasady i sumienie. I wstyd za was także, kochani spółdzielcy, zobowiązuje mnie do tego. Och Boże, jak tacy ludzie mogą. Dobra. Kochani, jeszcze ważna rzecz, istotna, no nie? Już nie znęcam się nad kim, żeby było jasne. Nas wszystkich czeka na szczęście jako rolników ten sam los, no nie? To także spokojnie, zapłacimy i to ostro. Natomiast wy tu jesteście pierwsi. Kochani, co jest dla nas taką szansą na to, żeby nie to, że uniknąć odpowiedzialności, tylko Że też uważam osobiście, że Państwo zostaliście poddani takiemu naciskowi, takiej presji, że szczerze mówiąc niewielu by to wytrzymało i ja to wszystko rozumiem. To była autentycznie zorganizowana grupa przestępcza. Ja już to mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Od handlu tym serem, tego wszystkiego robienia, proszę Państwa, wykorzystywania, że ktoś pełni funkcję właśnie przez funkcjonariusza publicznego, jako senatora, jako wiceministra, zresztą całe to towarzystwo wokół. Państwo służyliście tylko do przerabiania, to jak ten tam chwyt, jak się gdzieś tam zdobywają gangsterzy na wnuczka pieniądze, babcię ograbią, tak tutaj na rolnika był chwyt, no nie, politycy was, politycy dokładnie, ograbili i za tą babcię żeście Państwo tutaj zrobili, bo mechanizm autentycznie wydarcia takiej kasy na spółdzielce, na spółdzielnię, na rolnika jest to samy. I to jest wątek, który z punktu widzenia przyszłości sądu, jeżeli udowodnimy, że Państwo byliście poddani takiej presji, uważam, że wówczas winien za to odpowiadać Skarb Państwa. I nieważne, jakie są rządy, nieważne jakie rząd, nieważne jak się będą bronić, ale ponoszą już według mnie moralną odpowiedzialność, a będą ponosić także i powinni ponosić prawną odpowiedzialność za tego typu działanie funkcjonariusza, zresztą nie jednego, bo tam jeszcze różnych kwiatków było. A tak przy okazji ostatnio właśnie to też się wiąże, żebyście wiedzieli, od pracowników KOWR-u, pracowników ministerstwa, bo dostajemy dużo informacji i po prostu zacni Polacy, którzy wiedzą, czym to się skończy, którzy dzisiaj są w tym reżimie, czy z tym reżimem razem, ale oni po prostu mówią. I proszę Państwa, tenżeż nasz pan wiceminister Romańczuk, była taka ciekawa sytuacja, to związane ze Eskimosem, taka spółka, co niby skup interwencyjny, ale to jest podobna sytuacja, bo tam wiecie, w dalszym ciągu chodziło też o Bielmlek, bo przy okazji może parę złotych się skręci i doszło do tego, że na Sejmową Komisję Finansów, jak są zmiany jakieś tam w budżecie, przedstawia się dokumenty. Przy Eskimosie tam miał być przedstawiony dokument zmiana planu na 30 milionów, ale co się okazało, że Romańczuk przedstawił zmianę planu na 166 milionów na Eskimosa, czyli zmienił, podłożył wniosek, tam nawet no, część osób się zorientowała, zresztą były różne naciski i tak dalej, jest to dobrze opisane, więc tam to już sobie prokuratura, CBA niech się zajmuje, ja nie jestem od tego, nie mam czasu. I który, bo wtedy było to w tym czasie, gdy już pan Romańczuk odchodził według przecież pana Ardanowskiego, który miał wiedzę o tym wszystkim, miał, no nie, że musi ratować swoją spółdzielnię, a jeśli już ratować, to córka tak załatwiła tą spółdzielnię. No panie Romańczuk, jak żeś córkę wychował w takim razie, no ale kasę się robiło, co nie?
Więc proszę Państwa, to nie jest takie delikatna i taka drobna sprawa, bo był to potężny mechanizm, który powiązany, mówię, głęboko z władzą, z ministerstwem. No i cóż, Państwo zostaliście po prostu jako mięso armatnie na tej linii potraktowani. Jeszcze raz przypominam, to nie jest już zabawa. Wam jako właścicielom grozi osobista odpowiedzialność i nie tylko kwestie wielkości udziałów, tam trzeba wiele rzeczy jeszcze wyjaśnić, to o tym wiemy. Osobista odpowiedzialność, no niestety, ale no, spłacenia z osobistego majątku za powstałe długi spółdzielni. W związku z tym trzeba przestać żartować teraz, zacząć się brać na poważnie, po prostu czasami posłuchać, nie cwaniakować, na cwaniactwie, jak widzieliście, a załatwił 20 milionów, no nie, a się popłaciło, jeszcze wizje były roztoczone i dalej są roztoczone i jakoś tam będzie. No, po prostu już nic nie będzie z tego tytułu, ponieważ no, wybory się skończyły, Państwo jesteście dzisiaj już nieużyteczni, zbędni, nie ma co już bronić człowieka, który gdzieś tam kiedyś po prostu był, a wszyscy na niego się wypną. Natomiast jeszcze raz, wszelkie problemy zostaną na spółdzielcach, na was właścicielach. W związku z tym trzeba włączyć ostro teraz myślenie, rozejrzeć się wokół siebie, policzyć się z tymi ludźmi, to dosyć poważnie, to wypłacicie. To nie jest problem tylko finansowy, ale problem, że ktoś coś takiego zrobił, także są problemy moralne, także troszeczkę wziąć się za tą naszą strukturę bardziej taką duchową, która powinna czuwać, a niestety, ale w tym czasie tylko korzystała, więc skrucha i pokora duża, zresztą zbliża się Adwent, to także znaczna część ludzi związanych no, z naszą pewną hierarchią będzie miała szansę naprawy, ale nie tylko, no po prostu trzeba, żeby wszyscy wzięli się i dosyć poważnie po prostu zatroszczyli się, ale teraz już na serio nad losem gospodarstw ludzi, bo to będzie poważny problem także pana wojewody pod każdym względem i niepokojów społecznych. Dziwiłbym się, gdyby było inaczej, no nie, ale także przecież no, prawie 1000 gospodarstw, 1000 rodzin, które znajdą się w określonej sytuacji ekonomicznej. W związku z tym naszym dzisiaj celem, takim ważnym i prawdziwym, jest udowodnienie, że Państwo zostaliście poddani działalności tej grupy, jak powiedziałem, i w związku z tym to niby państewko, które gdzieś tam u nas funkcjonuje, niech nie udaje, po prostu niech bierze odpowiedzialność za stan rzeczy.